Czasami jest tak, gdy czujesz, jak tańczysz przy blasku księżyca i coś jest takiego w jego oczach, w jego ramionach. Tulisz się i nagle czujesz, że to zaraz stanie się. I już to wiesz, że coraz bardziej pragniesz go, że coraz bardziej tego chcesz. I widzisz jego twarz i słyszysz jego głos. Czujesz bicie jego serca i nagle wiesz, że to jest to. On wkłada ręce w twoje włosy. Ty czujesz jego dotyk i czujesz w swoich ustach słodki smak. Dotykasz jego ust swoimi ustami, pieścisz je palcami i nagle czujesz, że niektórzy ludzie mogą kochać się.